Witam Państwa, Błażej Opulski, Procam Polska. Znajdujemy się dzisiaj gościnnie na platformie Rapool Experience firmy Rapool. Jesteśmy w Spytkówkach na Wielkopolsce, a ze mną jest oczywiście inicjator całego spotkania, Artur Kozera.
E, Witam Państwa, witam Cię również, Błażeju, na naszej platformie.
Witam. Artur, przy okazji dzisiejszego spotkania, przy okazji tych lustracji, obserwacji, chcielibyśmy przedstawić Państwu w zasadzie najnowszą i jedną z najlepszych odmian hodowli Rapool obecnie.
Tak, zgadza się. Jest to właśnie odmiana Teflon, którą w tym roku wprowadziliśmy i zarejestrowaliśmy z najlepszym wynikiem rejestrowym. Została zarejestrowana w styczniu przez Komisję Coborowską. Jest to odmiana, która skupia w sobie bardzo wiele pozytywnych cech. Na pewno również na Waszych poletkach prowadziliście lustrację, więc na pewno z takich cech, które wyróżniają odmianę Teflon, jest to, że charakteryzuje się bardzo dużą zdrowotnością. I to szczególnie w okresie budowania plonu, czyli zdrowotnością łodyg i zapewnia to przemieszczanie wody przede wszystkim i remobilizację składników pokarmowych do łuszczyn.
Mhm. Czyli te wszystkie cechy wpływają nam na ten wysoki plon nasion i wysoki plon tłuszczu, który jest również potwierdzony w oficjalnych doświadczeniach rejestrowych. Czy jakieś tutaj kolejne inne odporności wchodzą w grę przy tej odmianie?
Tak, jest to bardzo ciekawa odmiana. Generalnie pierwsza rzecz to jest odmiana z tak zwanym systemem Rapool R S. Ja może rozwinię, co to oznacza. Rapool Stem Strategy, to znaczy, że odmiany, które pochodzą z tego systemu hodowli, charakteryzują się podwyższoną zdrowotnością łodyg w okresie dojrzewania, a tak w większym szczególe to, to jest połączenie ze sobą odporności na choroby wirusowe. Mamy tutaj odporność na wirusa żółtaczki rzepy. No, w tej chwili ta odporność już jest standardem we wszystkich generalnie naszych odmianach, ale tutaj połączona jest z odpornością na choroby grzybowe.
Tak.
Mamy tutaj do czynienia również z genem R L M siedem, który zabezpiecza przed suchą zgnilizną kapustnych i ponadto mówiliśmy o tej takiej no, stabilności plonowania. Mamy tutaj również podwyższoną odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion, czyli pod shatter resistance.
Tak, no bardzo istotna cecha w zachowaniu pełnego plonu na polu. Artur, powiedziałeś o tym nowym programie. Tutaj myślę, że jeżeli chodzi o odmianę Teflon, trafiliście w sedno, bo tutaj bardzo wysoką odporność, szczególnie na choroby podstawy łodygi, potwierdzają również wyniki urzędowe, chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym W doświadczeniach rejestrowych, gdzie odmiana Teflon wyróżniła się najlepszą zdrowotnością właśnie na choroby podstawy łodygi, czyli na fuzarium, zgniliznę, suchą zgniliznę, a także cylindrosporiozę. Ten poziom porażenia w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym był na poziomie siedmiu procent przy szesnastu poraże-, procentach porażenia wzorca, więc mamy praktycznie nawet ponad dwa razy lepszą zdrowotność niż odmian wzorcowych, jeżeli chodzi o podstawę łodygi.
To zgadza się. Właśnie nasi hodowcy w ostatnich latach bardzo mocno postawili na tematy związane z ochroną przed chorobami. To jest jeden z głównych czynników, który w tej chwili ogranicza stabilność plonowania, a jak sama nazwa mówi, Teflon. Teflon to jest odmiana, która jest okryta taką pokrywą ochronną, która zabezpiecza plon, żebyśmy w pełni mogli wykorzystać potencjał, który daje ta genetyka. Czyli to jest taka genetyka, jakbyśmy mogli w skrócie powiedzieć, R S z turbodoładowaniem. Mamy, znamy samochody, które mają ten znaczek czy oznaczenie R S, to również to jest turbodoładowanie genetyczne w przypadku odmian rzepaku.
Czyli tutaj odmiana również w trudnych warunkach ma przewagę, w opóźnionych terminach siewu, w warunkach stresowych jest odmianą, która sobie będzie bardzo dobrze w takich warunkach radziła.
Tak, to się zgadza. Jest to odmiana bardzo dynamiczna jesienią, szczególnie kiedy z tego względu, że posiada odporność na wirusa żółtaczki rzepy, ale też wszystkie linie do krzyżowań, które w tej chwili wykorzystywane są do hodowli odmian, są, są one selekcjonowane pod kątem systemu korzeniowego. Głównie chodzi o głęboki, palowy system korzeniowy z dużą ilością rozgałęzień bocznych i to ma właśnie zapewnić tą stabilność plonowania w latach, no, z którymi coraz częściej mamy do czynienia, czyli niestabilnością albo złym rozkładem opadów w ciągu roku, bo generalnie borykamy się w ostatnich sezonach na pewno z suszą i właśnie Teflon, ten system korzeniowy ma, oprócz tego, że jest bardzo zdrową odmianą, system korzeniowy jest tak przygotowany, żeby zabezpieczyć ją przed niedoborami okresowymi wody.
Jasne. Artur, więc co, tak podsumowując jednym zdaniem, mamy tutaj bardzo wysoką, wydajną odmianę, która generuje wysoki plon, jakościowy plon nasion. Odmiana dostosowana do uprawy w całej Polsce, również w opóźnionych terminach siewu.
Jak najbardziej. To jest odmiana, jak wspomniałeś na początku, z najlepszym wynikiem rejestrowym w wartościach względnych to jest sto czternaście procent wzrostu, bezwzględnych powyżej pięćdziesięciu decyton, czyli pięć, powyżej pięciu ton. To jest pierwsza rzecz. I odmiana, która jest niesamowicie stabilna, jeżeli chodzi o poziom plonowania i powtarzalna rok do roku, niezależnie od warunków pogodowych, które no, nam niestety nie sprzyjają bardzo często.
Dokładnie. Drodzy Państwo, ja dziękuję Arturowi za przedstawienie, za rozmowę. Was serdecznie zapraszam do wyboru odmiany Teflon, do zakupu, do kontaktu z doradcami Procam już dzisiaj.
Myślę, że odmiana Teflon to jest odmiana z turbo doładowaniem, która powinna zagościć na Waszych polach.